Nieoczekiwany komunikat w sprawie Elżbiety Dmoch. 73-latka przekazała zaskakujące wieści. Elżbieta Dmoch, która przed laty zyskała wielką sławę i dzięki występom z zespołem 2+1 stała się jedną z najpopularniejszych gwiazd polskiej sceny, w ostatnim czasie nie radzi sobie najlepiej. Okazało się, że piosenkarka długo żyła w bardzo złych warunkach i brakowało jej na podstawowe potrzeby. Na szczęście 73-latka nie została zapomniana przez fanów, którzy ruszyli jej z pomocą. Niebawem wszyscy wielbiciele talentu wokalistki będą mieli okazję wspomóc idolkę. Elżbieta Dmoch po rozstaniu z mężem zniknęła ze sceny. Elżbieta Dmoch przed laty była jedną z najpopularniejszych i najbardziej cenionych piosenkarek w Polsce. Wraz ze słynnym zespołem 2+1 piosenkarka wylansowała wiele niezapomnianych przebojów, w tym takie ponadczasowe hity jak Chodź, pomaluj mój świat czy Iść w stronę słońca. Niestety, gdy rozpadło się jej małżeństwo z Januszem Krukiem, gwiazda podjęła decyzję o zakończeniu swojej kariery i u szczytu sławy zniknęła ze sceny. Janusz na pewno bardzo ją kochał, dla Elżbiety zostawił żonę i dziecko. Ale w końcu spotkał inną kobietę, wspominała znajoma pary, Barbara Sawicka, cytowana przez dziennikarzy Super Expressu. Po latach wielkie poruszenie wywołały informacje o tym, jak obecnie wygląda życie byłej gwiazdy. Wyszło na jaw, że słynna wokalistka żyje wręcz w opłakanych warunkach, bez ciepłej wody, ogrzewania i prądu. Elżbieta Dmoch otrzymała ogromne wsparcie. Na szczęście przedstawiciele Polskiej Fundacji Muzycznej postanowili wyciągnąć do piosenkarki pomocną dłoń i dzięki ich interwencji 73-latka otrzymała dodatkowe środki. To bardzo skomplikowane sprawy prawne i sama nie dałaby sobie rady. Ale w końcu udało się uporządkować całą dokumentację związaną z obrotem prawami wykonawczymi. Mam nadzieję, że dzięki temu pani Ela każdego roku dostanie kilka dodatkowych emerytur, zdradził prezes fundacji w rozmowie. Efektem jest na przykład fakt, że wkrótce w nowym serialu będzie wykorzystany utwór 2+1. To oznacza, że Elżbieta Dmoch w tym roku dostanie stosowne wynagrodzenie. Podobnie będzie w przypadku wykorzystania innych piosenek 2+1, dodał.
Dużą część pomocy stanowią wspierający idolkę fani grupy 2+1. Dzięki ich wpłatom udało się rozpocząć remont mieszkania na Saskiej Kępie. W domu znalazła się już nowa lodówka, kaloryfer olejowy, telewizor, telefon czy radio. Rusza specjalny koncert piosenek 2+1. Teraz Elżbieta Dmoch będzie mogła liczyć na kolejne wsparcie. Wiadomo, że już niebawem Telewizja Polska zorganizuje wyjątkowy koncert, podczas którego usłyszymy największe przeboje zespołu 2+1. Na wydarzenie wszystkich słuchaczy i widzów TVP zaprosiła sama artystka. Zapraszam serdecznie Państwa na koncert w Ostródzie o 20:00, 1 czerwca. Moich piosenek i piosenek 2+1. Serdecznie pozdrawiam, przekazała na nagraniu, które znalazło się w mediach społecznościowych. Podczas imprezy nie zabraknie także prezentacji archiwalnych materiałów, w tym nagrań i wywiadów z członkami kultowego zespołu. Na scenie pojawią się m.in. tacy wykonawcy jak Natalia Sikora, Paweł Stasiak, Halina Młynkowa, Kajach, Andrzej Piaseczny, Ania Rusowicz, Maja Golec, Andrzej Rybiński, Kamil Bednarek, Joanna Dark, zespół Swada i Niczos. Wtedy też zbierane będą środki, które zostaną przekazane na wsparcie Elżbiety Dmoch.